Sokół, taki intensywny początek zgrupowania. Wczoraj 2 godziny, dzisiaj półtorej, jeszcze drugi trening w zanadrzu. Jakie wrażenia z tego początku?
Na pewno mocno popracowaliśmy i od samego początku, od przyjazdu, no widać, że trenerzy starają się, żebyśmy jak najlepiej przygotowali się do sezonu, a my musimy się po prostu do tego dostosować i dawać siebie 100%.
Właśnie jak wrażenia z pierwszego tygodnia pracy z trenerem Runjaiciem?
Na pewno bardzo pozytywne. Duży aspekt jest przykładany do taktyki drużynowej i indywidualnej i myślę, że to jest bardzo ważne, a pracujemy też nad oczywiście przygotowaniem motorycznym, więc ten początek przebiega, myślę, standardowo, ale bardzo dobrze.
Co się zmieniło w porównaniu do tego zimowego okresu przygotowawczego z innym trenerem? Jakieś takie nowości? Coś specjalnego ci wpadło w oko?
No myślę, że ogólnie te obozy przygotowawcze wyglądają w większości drużyn podobnie, różnią się jakimiś niuansami. Na pewno tutaj od samego początku duży aspekt jest przykładany na taktykę indywidualną i drużynową i myślę, że to może być taki niuans, który jest inny.
To masz wrażenie, że twoja rola w zespole będzie trochę inna, że inne będą zadania, czy to za wcześnie na wyciąganie takich wniosków?
No, myślę, że troszkę jeszcze wcześniej, bo mogę grać tak jakby na dwóch pozycjach, myślę, w tym systemie i na szóstce, na ósemce. Trener też mnie ustawiał już na tych dwóch pozycjach, więc myślę, że to z biegiem czasu po prostu będę musiał się przyzwyczaić do gry i na tej, i na tej pozycji i dawać siebie 100%.
A ty sam gdzie się lepiej czujesz?
Powiem szczerze, że mi bez różnicy.
Wygląda na to, że miejsce dla szóstki takiej typowej będzie tylko jedno, bo takie ustawienie preferuje trener Runjaić. Jak ty się w tym wtedy odnajdujesz? Wolisz grać u boku z Bartkiem czy samemu?
No tak, z treningów pierwszych wynika, że może tak być, że będzie ustawienie z jedną szóstką, dwoma ósemkami, ale myślę, że to też może się zmieniać przede wszystkim, jeżeli chodzi o ligę pod różnych przeciwników i na pewno teraz częściej jestem ustawiony jako ta ósemka i tam też dobrze się czuję, bo mogę dać trochę więcej w ofensywie i mam nadzieję, że dołożyć może jeszcze więcej bramek niż w poprzednim sezonie.
Patryk, jakie było twoje samopoczucie wczoraj około godziny 20:15?
20:15 chyba właśnie wracaliśmy autokarem do pokojów, miała być już kolacja, więc troszkę ten trening był dłuższy, na pewno intensywny. Szybciej poszedłem spać, bo już chyba o 22, więc na pewno trochę zmęczony, ale zadowolony z tego, że możemy na bardzo dobrych warunkach trenować i robić to, co kochamy.